Czym jest dla ciebie kultura?
Ale mnie zaskoczyłaś.
No na przykład kefir?
Tak, bakteria, uprawy,
O, bardzo dobrze. Czyli kultury rolne.
kultura spożycia i picia.
A dla mnie kultura to jest też to, co robimy, czyli gramy muzykę.
Muzyka jest porozumieniem poza jakimikolwiek językami znanymi ludziom i jest czymś szalenie uniwersalnym, coś, co łączy ludzi z najdalszych zakątków świata. Trans w muzyce plemiennej, muzyce starożytnej, muzyce tradycyjnej jest absolutnie fundamentalny.
Nieraz się zastanawiam, po co my właściwie ten festiwal robimy, o co nam chodzi.
No właśnie, po co?
Ja na przykład wiem, po to, żeby ludzie się spotykali, żeby się dobrze czuli przy muzyce. Festiwal uczy o inności. Festiwal uczy o tym, że te inne kultury, te inne rozumienia piękna w muzyce czy przepływu czasu, jak rozmawialiśmy w muzyce, są jakby na równi. Tu nie ma różnic. A jak my się tego nauczymy, to tak jak mówię, będziemy się jeszcze bardziej lubić, jeszcze będziemy się ze sobą dobrze czuć, nie będziemy się siebie bać. Jak się nie znamy, to się siebie boimy.
Och.
Jak poznamy inne kultury, jak mówił Kapuściński, przejrzymy się w nich jak w lustrze, zobaczymy swoją własną twarz zupełnie w innym wymiarze, to nagle okazuje się, że to jest bliskie nam, że te wszystkie inne kultury są super, nawet jak ich nie rozumiemy. Tak jak potrawy. Ktoś lubi sushi, ktoś nie lubi sushi. Kalejdoskop rytmów i kolorowych dźwięków,
Muzyka sfer, muzyka ducha.
różne języki,
Skale, dźwięki, melodie, nieskończoność artykulacji wszelakich.
inne pojmowanie czasu w muzyce oraz piękna w muzyce, trans.
Teleportacja w nadprzestrzeń.
To wszystko na festiwalu Skrzyżowanie Kultur.
Skrzyżowanie kultur.
Zapraszamy!